Witajcie na kanale Sklepiku Gosi, z tej strony Monika. Dzisiaj zapraszam Was na kolejną moją inspirację i w związku z tym, że przyszły do mnie nowości, <laughs> które się pojawiły na rynku, kolekcje z Mintaya, to dzisiaj bym chciała z Wami zrobić kartkę właśnie z tej kolekcji Mintay Papers. To jest kolekcja Happy Place, bardzo kolorowa, bardzo radosna, już taka bardziej bym powiedziała nawet w kolorach lata niż wiosny. No i tak mi się spodobała, że nie mogę się jej oprzeć, więc chciałabym dzisiaj ten projekt z Wami wykonać. I zrobimy sobie kartkę w formacie DL, znaczy w takim DL moim, <laughs> czyli 4,5 na 8 cala. Ale na początek chciałabym Wam zaprezentować samą kolekcję, bo jest naprawdę piękna. Tutaj z drugiej strony arkusza tytułowego mamy elementy do wycięcia. Przepiękne liście, kompozycje kwiatowe, te serduszka takie metalowe są też prześliczne. Także dzisiaj na pewno sporo tych elementów sobie wykorzystamy. Pierwszy arkusz prezentuje się w ten sposób. Tutaj mamy oczywiście kompozycje, bardzo charakterystyczne dla Mintay. Z drugiej strony takie tło w skrypt. Ono jest takie delikatnie miętowe. Tutaj mamy bielutki arkusz, w sensie białe tło, takie ceglaste i piękne kompozycje na górze i na dole. Z drugiej strony taka miętowo-biała krata. Tutaj mamy na całą stronę okno. Okno, ale też ono ma takie tło jakby jakiegoś dokumentu spod spodu. Daszek, tutaj mamy kompozycję, ławeczka, przepiękne. No te kompozycje z tymi liśćmi szczególnie bardzo, bardzo mi się podobają. Spróbujemy jeszcze ostrość złapać trochę bardziej. I z drugiej strony ten arkusik ma taki a la parkiet. Biały, taki bardzo przecierany. Tutaj mamy przepiękny miętowy arkusik też w kompozycje kwiatowe, taki delikatniejszy troszkę. I taki arkusz z ramkami, też bardzo fajny, można go fajnie wykorzystać. Tutaj mamy takie, bym powiedziała, zielono, niby to tło jest takie delikatnie miętowe, ale przez to, że jest ta zieleń liści nałożona, to wrażenie sprawia na pierwszy rzut oka ten arkusz, że jest lekko żółty, <laughs> ale bardzo fajnie to wygląda. Z drugiej strony mamy biało-różową kratę i tutaj mamy nasze karty, które ja bardzo, bardzo lubię. Karty takie z elementami do wycięcia albo po prostu użyć jako tagi. I z drugiej strony rameczki i na pewno dzisiaj którąś z tych ramek też sobie użyjemy.
I tu już się zaczynają arkusze od nowa. Jeśli chodzi ogólnie o pracę, to od razu Wam powiem, co ja jeszcze sobie wyciągnęłam i co mi się przyda dzisiaj do pracy. Przede wszystkim chciałabym zrobić warstwę z pasty modelującej i przez maskę. I do tego mam pastę modelującą z Pentartu. Ona jest bardzo fajna, ona też się nadaje do foremek silikonowych, także jak macie problem, żeby coś wyciągnąć, to polecam też tę pastę. Maskę mam z Fabryki Dekoru, ona też jest dostępna w sklepiku Gosi. Maski z Fabryki Dekoru są bardzo cieniutkie. <clears throat> Przepraszam Was bardzo, jestem trochę przeziębiona, także mam nadzieję, że to nie będzie problem mój głos dzisiaj. Są bardzo cieniutkie te maski, przez to te wzory, które odciskamy przez maskę, są bardzo, bardzo delikatne. Cienką warstwę pasty po prostu dzięki tej masce nakładamy. Dodatkowo oczywiście szpachelka do nakładania pasty modelującej. Tutaj mam taką tekturkę z Twojej tekturki, to jest taka gałązka. Ja pewnie nie wykorzystam jej w całości, tylko sobie odetnę elementy, ale do kompozycji pewnie mi się przyda. Mam kawałek takich sznureczków koronkowych. Tutaj mam kwiatuszki, mam różowe róże, jedną magnolię białą i takie różyczki miętowe, takie bardzo, bardzo maleńkie. Tutaj mam też wstążeczki vintage, ja chyba tej różowej sobie użyję. Wyciągnęłam cały woreczek, ale myślę, że różową będę używała. I mam tutaj jeszcze media, farbkę kameleonową, tą Pink Gold, to już chyba widzieliście u mnie w użyciu tą farbkę. Zobaczymy jeszcze, tak sobie w razie czego media wyciągnęłam. Tutaj mam farbkę Velour, Shabby Velour, to jest w kolorze mint i ten miętowy na pewno będzie mi pasował do kolekcji i myślę, że coś na pewno tą farbką wykończę, bo ona ma też świetną strukturę. To nie jest gładka farbka, tylko właśnie ma taką jakby piaskową konsystencję, więc będzie na pewno się ładnie na pracy prezentować, dodatkową fakturę nam doda. Wyciągnęłam sobie też, słuchajcie, wosk z Primy, Finnabair to jest. I to jest taki różowiutki wosk, jak znajdę, Sweet Rose się nazywa kolor. I on naprawdę jest bardzo fajny, taki przybrudzony róż. I wyciągnęłam sobie też ten strukturalny żel z takimi kryształowymi drobinkami. To są jak mikrokulki zanurzone w kleju, już też na pewno to medium u mnie widzieliście. A oprócz tego mam oczywiście kość <laughs> do bigowania. Przydadzą nam się na pewno nożyczki. Ja sobie wyciągnęłam tu gdzieś nożyczki i teraz nie mogę... A, tu mam nożyczki. Przyda nam się też klej na gorąco i przyda nam się albo jakieś kartoniki, albo taśma taka 3D do podklejania warstw żeby był dystans i żeby wszystko było bardziej 3D, tym bardziej, że będziemy używali elementów tych wyciętych z arkusza, więc one fajnie na pewno się prezentują, jak są właśnie tak podniesione na różnych poziomach. I co? Chyba na początek po prostu wytniemy sobie elementy z tego arkusza, żeby już były gotowe do pracy. Albo najpierw okleimy sobie bazę, a potem będziemy wycinać elementy. W każdym razie słyszymy się na końcu filmu, jak zwykle.
Nasza kartka skończona. Jak widzieliście, tutaj schnie nam farbka, ta kameleonowa. Ona będzie taka złoto-różowa, w przybrudzonym różu. Wosk dodałam w końcu na różyczki, tutaj gdzieś, gdzieniegdzie na niektóre elementy tutaj tej pasty strukturalnej, żeby nam trochę ten kolor się odbijał. Te kuleczki nam jeszcze muszą podeschnąć, ten klej się stanie potem przezroczysty. Tu, gdzie jest mniej go nałożone, to już troszkę widać ten efekt. Zostaną same takie przezroczyste, tylko mikrokulki. Dodałam też napis Happy Place, bo bardzo mi pasuje do klimatu tej kartki. Właśnie takie szczęśliwe miejsce, pełne koloru, takiego spokoju i radości. Także fajnie się bardzo pracuje z tą kolekcją. Właśnie wprowadza w taki klimat lata i wiosny też lata i takiej radości. Wam bardzo polecam, na pewno będzie się Wam przyjemnie z tą kolekcją pracowało. Wszystkie materiały, których użyłam podczas tworzenia kartki, a które są dostępne w sklepiku Gosi, znajdziecie w opisie filmu linki do tych produktów. Zapraszam Was na naszą grupę inspiracyjną też. Wrzucajcie tam swoje prace z produktów, których użyliście ze sklepiku Gosi. A ja z Wami się już żegnam. Serdecznie dziękuję za uwagę, pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, pa!